Zadanie ósme, marzec dwa tysiące dwudziesty drugi. Spośród rysunków od A do D wybierz ten, na którym prawidłowo zaznaczono na osi liczbowej zbiór wszystkich liczb rzeczywistych spełniających nierówność. Wartość bezwzględna z x dodać jeden jest mniejsze bądź równe od dwójki. Do rozwiązania tego zadania wykorzystamy wzór z tablic matematycznych ze strony numer cztery. Strona numer cztery. Więc podpisujemy sobie jedno pod drugim, żeby nam było łatwiej, czyli x dodać jeden jest mniejsze bądź równe od dwójki. I dopasuje, dopasowujemy sobie nasze tutaj wartości. Czyli r to będzie dwa, a a, no tu jest tak, x minus a, a tu jest x dodać jeden. Czyli tak naprawdę tu jest minus minus jeden, bo minus minus jeden to jest plus jeden, czyli a to jest minus jeden, a r to jest dwa. To teraz możemy sobie mm, zapisać to w postaci takiej podwójnej nierówności. W środku będzie x, a tu mniejsze bądź równe, mniejsze bądź równe, a minus r, czyli minus jeden minus dwa, a dodać r z drugiej strony, czyli minus jeden dodać dwa, minus jeden minus dwa to jest minus trzy, mniejsze bądź równe, x i tutaj również dwa odjąć jeden to jest jeden. Jest mniejsze bądź równe, czyli kółeczka są zamalowane. Przedział będzie od minus trzy do jeden. No i w której odpowiedzi mamy taki przedział domknięty od minus trzy do jeden. To jest odpowiedź A.